Siadamy mocniej w fotelach, patrząc na zadowoloną Włoszkę. Miejmy nadzieję, że tak samo zadowolona będzie zjeżdżała z parkuru Małgorzata Cybulska, ale ona już debiutująca w Mistrzostwach Europy, młodziutka polska Amazonka, 21-letnia zawodniczka, najmłodsza w gronie uczestników Mistrzostw Europy. Walczy tutaj bardzo dobrze w tym swoim debiucie na Mistrzostwach Europy w kategorii seniorów. Startowała dwukrotnie na Mistrzostwach Europy w kategorii juniorów, startowała w kategorii młodych jeźdźców, no ale Mistrzostwa Europy seniorów, Lumilen, miejsce szczególne dla WKKW, to naprawdę sytuacja wywołująca stres, emocje i to wyjątkowe, zwłaszcza u tak niedoświadczonej jeszcze dziewczyny, jeśli chodzi o starty w tych najpoważniejszych imprezach, ale Cenaro spisuje się bardzo dobrze. To jest naprawdę koń, z którymi możemy wiązać nadzieję. Małgorzata dobrze na razie, ładnie tutaj ciasny zakręt, no i teraz triple bar. Pasuje, wysoko, z ogromnym zapasem. Jest dobrze, tak. I od razu aktywnie w galopie, w zakręcie. Pamięta o tym, że skok rodzi się właśnie na dojeździe. Ta energia, która przekazywana jest na odbicie, musi być wypracowana na dojeździe, w zakręcie. No. Ach, tutaj troszeczkę brakowało przytrzymania. Te dwa fule doprowadziły konia, doprowadziły Cenaro troszeczkę za blisko tego członu B i mamy jedno strącenie, jedną zrzutkę, no ale jedna zrzutka może zdarzyć się największym mistrzom, tym, którzy walczą o medale na Igrzyskach Olimpijskich, ale tutaj Małgorzata Cybulska dowozi ten tylko jeden błąd do samego końca, 83 sekundy, a zatem pojechała, jeśli chodzi o tempo, bardzo dobrze. Zadowoleni członkowie, zadowolony zapewne także trener naszej kadry Marcin Konarski, który, jak widzieliśmy, obserwował przejazd reprezentantki Polski. Uśmiech jest na twarzy Małgorzaty Cybulskiej, a zatem mamy, proszę Państwa, parę w kontekście przygotowań do Igrzysk Olimpijskich. Pamiętamy w czerwcu tego roku zawody w Baborówku, kiedy ważyły się losy kwalifikacji olimpijskiej polskich WKK-wistów. Oto właśnie na naszych oczach zawodniczka właśnie klubu jeździeckiego, Stowarzyszenia Jeździeckiego Baborówko, Małgorzata Cybulska. Wracając do tych zawodów w Baborówku, Polacy wywalczyli sobie prawo startu na Igrzyskach Olimpijskich nie tylko indywidualnie, ale właśnie w ekipie. To powoduje, że trzech, troje być może polskich WKK-wistów będziemy oglądali w starcie olimpijskim. Trzeba tylko przygotować formę i koni, i zawodników właśnie ze względu na kontuzję, czy to zawodników, jak w przypadku Pawła Spisaka, czy na drobne kontuzje, czy właśnie plany startowe pozostałych naszych wierzchowców. Nie oglądamy tutaj.